Dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Uba, Uba Żaneta. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o swoistym cudzie na pustyni albo nad Morzem Śródziemnym, jak kto woli. Jak to się stało, że kraj, który powstał zaledwie siedemdziesiąt pięć lat temu, zyskał tytuł Start-Up Nation? Jak to jest możliwe, że to właśnie tu w Izraelu powstają technologie i produkty, których myślę, że każdy z nas używa na co dzień? Zanim jednak zaczniemy, kilka spraw. Po pierwsze, już teraz polajkujcie to wideo i jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, subskrybujcie teraz, klikając w dzwoneczek. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, który się tutaj pojawi. Dla osób chętnych, które chciałyby mi zostawić jakiś napiwek, też macie taką opcję na dole, jest taka ikonka i możecie w ten sposób wesprzeć mój kanał za każde jedno wsparcie. Bardzo serdecznie dziękuję. A teraz do sedna i zaczynamy od początku. Jak Izrael zaczął swoją drogę do uzyskania tego tytułu Start-Up Nation? Początki izraelskiej branży technologicznej przypadają jeszcze na czasy przed powstaniem państwa Izrael. Można powiedzieć, że wszystko zaczęło się na dwóch głównych uczelniach. Uczelni Technion w Hajfie i na The Hebrew University of Jerusalem, w Jerozolimie oczywiście. Uczelnie te posiadały bardzo dobre wydziały, na których studenci zajmowali się naukami ścisłymi i tak w zasadzie tam wszystko się zaczęło. Można to porównać bardzo dobrze do takiej piramidy odwróconej do góry nogami. Więc jeżeli przyjmiemy sobie, że na dole mamy tę najwęższą część piramidy, a na górze najszerszą, to te dwie uczelnie można porównać właśnie do tej najwęższej części i z roku na rok coraz więcej ludzi miała wystarczającą wiedzę na temat technologii, żeby rozwijać tę branżę w Izraelu i będąc tą e, bazą jakby piramidy, tylko do góry nogami. Mam nadzieję, że moja analogia jest zrozumiała. Kolejną kwestią, która bardzo wpłynęła na rozwój technologiczny w Izraelu, była, uwaga, sytuacja geopolityczna. Po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym od rządu wymagano bardzo dobrego planu na to, jak przeżyć. Izrael był otoczony krajami arabskimi, które w dalszym ciągu przeważają liczebnością ten mały kraj na Bliskim Wschodzie. Jedynym sposobem, żeby sobie z tym poradzić i pozostać na mapie, była praca nad technologiami lepszymi niż technologie wroga. Od samego, samego początku Izrael bardzo dużo inwestował, jeżeli chodzi o technologie dotyczące militariów i wojskowości. Zdobyta wiedza podczas pracy nad tymi projektami była potem naturalnie używana na rynku komercyjnym. No i bądźmy sobie szczerzy, bez tej konieczności inwestowania w rynek technologiczny, jeżeli chodzi o armię i wojskowość, Izraela po prostu nie byłoby na mapie. Oczywiście to się wiąże z tym, że tak jak przed chwilą wspomniałam, bez izraelskiej armii Izraela na mapie by nie było, Ale nie byłoby też aż tak szybkiego rozwoju technologicznego. Wpływ izraelskiej armii na technologię jest olbrzymi. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku rząd powołał specjalną jednostkę, która zajmowała się właśnie rozwojem technologicznym broni i amunicji. Jak <laughs> możecie się domyślać, wymagało to ogromnej wiedzy i ogromnego doświadczenia. Dodatkowo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku powołano Israeli Aerospace Industries. W związku z tym, że zajmowano się tam lotnictwem, potrzebowano ogromnej ilości ludzi, którzy będą pracować nad sprzętem, który już jest, oraz nad rozwojem nowych. Pozostając jeszcze przy tematyce wojskowej, w latach osiemdziesiątych odbył się tutaj olbrzymi projekt, który miał na celu zdigitalizowanie floty morskiej, naziemnej i lotniczej. W tym czasie izraelskie technologie już były na bardzo wysokim poziomie, ale jak wiadomo, w takich miejscach na ziemi trzeba myśleć przyszłościowo. To oczywiście też wymagało ogromnego nakładu pracy, doświadczenia, ale cały ten dobytek, powiedzmy sobie intelektualny, który po tym pozostał, został idealnie wykorzystany na rynku technologicznym i to daje owoce nawet do dzisiaj. Co jest jeszcze bardzo ważnego w biznesie, to jest oczywiście networking, a militarny networking to jest jakiś fenomen totalny izraelski. Bardzo dużo założycieli i założycielek firm high-techowych, które mają teraz ogromną ilość ludzi pracujących w nich i ogromne sukcesy, poznali się właśnie w, podczas służby w I D F. To bardzo typowe właśnie, że wysoko postawieni ludzie z branż technologicznych służyli w jednostkach wojskowych technologicznych. Tam jako szeregowi żołnierze poznawali ludzi, którzy byli podobni do nich, którzy mieli podobne doświadczenia i podobne zainteresowania. No i po zakończeniu służby wojskowej nawiązywali współpracę i tworzyli coś razem. Służba wojskowa też bardzo zbliża ludzi do siebie, jeżeli znajdą się razem na przykład w bardzo stresującej sytuacji i ułatwia komunikację, bo już naprawdę znacie te osoby od podszewki. Służba w niektórych jednostkach też jest takim jakby marzeniem niektórych młodych ludzi tutaj, wielu młodych ludzi, dlatego że jest gwarancją gładkiego i szybkiego wejścia do świata izraelskiego high-techu. Taką właśnie elitarną jednostką jest Szmone Mataim. Zajmuje się ona oczywiście najnowszymi technologiami i cyberwywiadem. Podczas służby w Szmone Mataim pracuje się z absolutnie najnowszymi technologiami, a niektóre z nich są tak tajne, że nie mogą być użyte na rynku komercyjnym w tym samym czasie i są Niedostępne dla zwykłego śmiertelnika. Więc wyobraźcie sobie, że taki żołnierz, który pracuje w Szmone Mataim, ma do tego dostęp, zdobywa doświadczenie, zanim w ogóle ta technologia wejdzie na rynek. Więc jak on już się na tym rynku pojawi, to jest jedną z niewielu osób, która zna się na tym, ma doświadczenie i wie, co z tym robić. Tutaj jednak nie ma nic za darmo. Służba w Szmone Mataim jest dłuższa niż służba w innych jednostkach. W innych jednostkach jest to trzy lata dla mężczyzn, dwa lata dla kobiet. W Szmone Mataim należy służyć pięć i pół roku, bo trzy lata czy dwa lata to jest niewystarczający czas, żeby dobrze wyszkolić osobę na tyle, żeby ta osoba w ogóle była przydatna. Do Szmone Mataim też nie zostaje przyjęty każdy. Trzeba mieć dużą wiedzę z przedmiotów ścisłych już w liceum i następnie przejść e, przez egzaminy wstępne. W sumie tak jak na studia. I po Szmone Mataim w zasadzie możecie już nie iść na studia informatyczne, bo macie bardzo dużą wiedzę i to Wam wystarczy, żeby znaleźć pracę. Izraelskie firmy bardzo chętnie zatrudniają byłych żołnierzy Szmone Mataim, dlatego że, tak jak wspomniałam, mają już wiedzę, doświadczenie i nie potrzebują aż tak du- dużo czasu, żeby ich wyszkolić. Populacja Izraela liczy nieco ponad dziewięć milionów ludzi. Izrael jest też małym krajem, jeżeli chodzi o powierzchnię. Jest niewiele mniejszy niż województwo zachodniopomorskie. Jak się więc stało, że na tak małej powierzchni, wśród tak małej liczby ludzi jest aż tak wiele osób, które są w stanie rozwijać technologię w bardzo szybkim tempie? Tutaj warto jest wspomnieć o masowej emigracji ludzi z byłego Związku Sowieckiego w latach dziewięćdziesiątych. Wielu z tych imigrantów, czyli Olim Hadashim tutaj w Izraelu, miało już bardzo solidną wiedzę z przedmiotów ścisłych, matematyki, fizyki, chemii, informatyki. Bardzo szybko dołączyli oni też do izraelskiej branży high-tech. Był to naprawdę ewenement w skali Izraela, bo w latach dziewięćdziesiątych, na początku lat dziewięćdziesiątych, około miliona ludzi przybyło właśnie z krajów byłego Związku Sowieckiego i bardzo wielu z nich było porządnie wyedukowanych. Pomimo tego, że pracowanie w high-techu w Izraelu jest niesamowicie popularne ze względu na dobre zarobki, na dość stabilną sytuację na rynku pracy, cały czas potrzeba jest tutaj nowych ludzi, którzy dołączą i postawią swoje pierwsze kroki w progach high-techowych. Co więc kraj robi, żeby zachęcić nowe osoby do tego, aby się na przykład przebranżowiły? Na dzień dzisiejszy Izrael wyciąga rękę do grup ludzi, e, którzy w dość małym procencie uczestniczą właśnie w tym rynku. I są to przede wszystkim e, ultraortodoksyjni Żydzi i Arabowie. Jeżeli chodzi o Haredim, czyli ultraortodoksyjnych Żydów, powstały takie programy, które mobilizują kobiety z tych społeczności, aby zaczęły pracować w high-techu.
Warunkiem do tego, żeby do tego dołączyły, to jest to, żeby były zamężne. Takie były wymagania rabinatu, aby wydali pozwolenie na to, aby te kobiety poszły na przykład na kurs. Poprzednio typowym zajęciem kobiety w społeczności Haredim, jeżeli chodzi o pracę, to było na przykład bycie nauczycielką w szkole. Teraz kobiety coraz częściej dołączają właśnie do branż technologicznych i to jest wygrana dla obu stron. Kobiety zarabiają więcej oraz branża i firmy high-tech mają dostarczonych, dostarczone pracowniczki, które są już wyszkolone i wykwalifikowane, gotowe, żeby do nich dołączyć. Jeżeli chodzi o społeczność arabską, procent tej społeczności w high-techu ciągle jest niski i istnieją na przykład takie programy, które przyznają Arabom stypendia, dzięki którym mogą oni pogłębiać swoją wiedzę właśnie w informatyce i w, ogólnie w computer science. W interesie dużych firm leży też to, żeby mieć dostęp do jak największej bazy pracowników. I większość firm high-techowych jest skupionych tutaj w centrum kraju, Tel Awiw i okolice. Ale Microsoft na przykład wybudował swoją siedzibę w Nazarecie, gdzie jest większość arabska i dzięki temu te osoby tam nie muszą dojeżdżać do pracy codziennie i stać w korkach, żeby być na przykład w Herzlii albo w Tel Awiwie, mają to lokalnie. Microsoft ma dostęp do większej ilości ludzi, plus motywuje to młodych ludzi, aby zacząć się uczyć w tym kierunku, bo wiedzą, że nie będą musieli wyprowadzać się ze swojego miejsca, żeby potem pracować. Jest też tutaj bardzo ważna kwestia, jeżeli chodzi o kobiety, bo nadal niestety procentowo, jeżeli na to spojrzymy, więcej pracowników branży high-tech to mężczyźni, ale więcej kobiet pracuje w Izraelu w high-techu niż w innych krajach. I są to również stanowiska wyższe, jak również stanowiska techniczne. Stało się tak, dlatego że nawet jeszcze przed powstaniem państwa Izrael bardzo wiele osób wyrażało bardzo liberalne podejście do życia, co pozwoliło kobietom do dołączenia na przykład do edukacji albo do miejsc pracy, które w innych krajach nadal były niestety zarezerwowane tylko dla mężczyzn. W Izraelu od początku zrozumiano, że bez kobiet tego kraju się po prostu nie zbuduje i są one niezbędne do tego, żeby ręka w rękę, noga w nogę, głowa w głowę pracować nad tym, żeby Izrael się rozwijał. Sukces jest wynikiem właśnie tego, że kobiety uczestniczą w tym rynku bardzo aktywnie i jest więcej głów do tego, żeby nad tym pracować, więcej ludzi z doświadczeniem, więcej ludzi chętnych, żeby to po prostu rozwijać. Inne kraje, bardzo proszę, bierzcie przykład. Z dość dużą pewnością mogę powiedzieć, że każda jedna z osób, które teraz oglądają ten film, używa izraelskich technologii niemal na co dzień. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jakie są właśnie takie główne produkty, technologie z Izraela, które są używane na całym świecie, to odsyłam Was do moich wcześniejszych dwóch filmów na ten temat. Linki do tych filmów będą tutaj u góry yy, oraz w opisie na dole. Bardzo yy, polecam obejrzenie tego, bo czasem nawet nie zdajemy sobie sprawy, że rzeczy, których używamy, zostały zrobione właśnie w Izraelu. Ale teraz pomyślmy sobie i zadajmy sobie pytanie, jak w ogóle do tego doszło, że te izraelskie, izraelskie właśnie technologie podbiły świat? Jest to bardzo powiązane z relacjami Izraela z innymi krajami Zachodu, a szczególnie ze Stanami Zjednoczonymi. Stany Zjednoczone uważają Izrael za sojuszników i te dwa kraje stworzyły bardzo bliską więź, również więź biznesową. Większość dużych inwestorów pochodzi właśnie z U S A. Projekty, które zaczęły się w Izraelu, mogą pozyskać od nich fundusze, potem przeradzają się w startupy, potem mogą wejść na giełdę albo zostać kupione przez inne giganty. Bez właśnie takiego początkowego wsparcia tych projektów przez inwestorów ze Stanów Zjednoczonych, większość tych y, historii sukcesu nie byłyby po prostu możliwe. Ale nie myślcie sobie, że inwestorzy to są takie fruwające aniołki rozdające pieniądze za nic, z dobrego serca. Nie, nie, nie. Oni sobie po prostu doskonale zdają sprawę, że w Izraelu mogą znaleźć takie pomysły, które w dłuższej perspektywie przyniosą niesamowite wpływy. Pieniężne oczywiście. Jak widać, obie strony korzystają z takiego obrotu spraw. A co robi rząd, żeby zachęcić duże firmy do inwestowania w Izraelu? Jest to dość kontrowersyjny temat, ale pomijając właśnie te kontrowersje teraz, te duże giganty firmy, na przykład Google, Intel, Microsoft, dostają bardzo duże ulgi podatkowe na to, żeby inwestować właśnie tutaj. Na przykład taki Intel. Może właśnie to ich skusiło, że dostali ulgi podatkowe i otworzyli tutaj kilka miejsc, w których produkuje się procesory, co też zapewniło dobrze płatną i stabilną pracę bardzo dużej ilości ludzi mieszkających tutaj. Wiele razy w moich filmach wspomniałam Wam też, że podejście Izraelczyków do pracy, do relacji biznesowych, do hierarchii jest bardzo specyficzne. Izraelczycy mają też takie cechy charakteru, które bardzo pomagają im właśnie w biznesie. Na pewno jest to ich bezpośredniość i to, co nazywamy chucpą, ale chucpą w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Dzięki tym aspektom właśnie y, tworzy się tutaj rzeczy dość szybko i wypuszcza się je na światło dzienne, nawet jeżeli są niedoskonałe. Biznesowo time to market y, to jest strategia działania Izraelczyków i jest dla nich bardzo ważna i właśnie dzięki temu Wygrywają z innymi krajami, z konkurencją. Najważniejsze jest to, żeby wypuścić swój produkt przed tym, jak zrobi to ktoś inny, nawet jeżeli jest nieskończony, niedoskonały, żeby po prostu zostać zauważonym, zapamiętanym, a jak coś nie działa, to się naprawi już w trakcie. Oczywiście sprzedaje się ten produkt w wersji niedoskonałej i to w wielu innych kulturach może być uznane jako nieprofesjonalne, ale w Izraelu jest troszeczkę inaczej, bo oczywiście naprawia się na bieżąco, ale też słucha się feedbacku realnych użytkowników i można wprowadzać zmiany, bo jeszcze jest y, miejsce dla tego typu rzeczy. Jeżeli wypuszczacie już coś, co jest w stu procentach idealne, skończone, wszystkie scenariusze macie pokryte, to prawdopodobnie wypuszczacie to za późno. Kolejną różnicą pomiędzy Izraelem a innymi krajami jest na przykład brak przywiązania do procedur, <laughs> co ja osobiście bardzo lubię. Może to powodować, słuchajcie, negatywne skutki, na przykład em, brak dokumentacji, jakiś bałagan, niezrozumienie i tak dalej, ale jest to też ogromna oszczędność czasu, jeżeli chodzi właśnie o tworzenie tych procedur, o spotykanie się, żeby porozmawiać o procedurach i kurczowe trzymanie się nich. Koniec końców chodzi o to, żeby dostarczyć produkt przed konkurencją, a czas to pieniądz. Relacje międzyludzkie w firmach to też jest coś, o czym należy wspomnieć i co ja osobiście bardzo, bardzo lubię i bardzo doceniam. Nie ma takiej hierarchiczności, więc jeżeli mamy na przykład szeregowego programistę, który chce porozmawiać z dyrektorką firmy, właścicielką firmy dużej, to nie musi czekać miesiącami na spotkanie, które nie wiadomo, czy kiedykolwiek się odbędzie, tylko może po prostu podczas lunchu podejść i zapytać się o niektóre rzeczy. Tak samo można podejść do przełożonej, przełożonego i tak dalej, i tak dalej. Nie trzeba pisać maili i po prostu rzucić swój pomysł, dać swój feedback od razu, zapytać się, dowiedzieć, można bezpośrednio wysłać komuś wiadomość i to jest jak najbardziej okej i nie trzeba się tego bać. Dzięki temu właśnie wszystko odbywa się dużo, dużo szybciej, bo ludzie po prostu się ze sobą komunikują, zamiast myśleć, czy wypada napisać do tej osoby i czy ta osoba nie jest um, może troszeczkę za wyżej w hierarchii. Nie wymaga się tu mówienia na pan, pani, nie wymaga się wielkich przygotowań i tak dalej. To niesamowicie wpływa na dynamikę firmy. Wszyscy są ze sobą na ty, wszyscy płyniemy na jednej łódce, wszyscy pracujemy nad tym, żeby wszystkim było dobrze, więc nie ma sensu wartościowanie kogoś ze względu na ich tytuł w pracy. I to też polecam, żeby inne kraje <laughs> brały przykład, bo to naprawdę działa. To chyba wszystkie kwestie, o których w tym momencie mogę pomyśleć i które wpłynęły na tak szybki i dynamiczny rozwój technologiczny w Izraelu. Jeżeli ten film Wam się spodobał, bardzo proszę, kciuki w górę.
Subskrybujcie mój kanał, klikając w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie żadnego filmu, bo będziecie dostawać powiadomienia. Jeżeli doceniacie to, co Wam dzisiaj dostarczyłam, zachęcam też do zostawiania napiwku. I słuchajcie, możecie mnie też odwiedzić na moich innych social mediach. Jestem szczególnie na Instagramie prawie codziennie, linki w opisie na dole. Dajcie mi znać w komentarzach na dole, co o tym myślicie i których izraelskich technologii wiecie, że używacie na co dzień. Póki co żegnam się z Wami serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!